Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was w kolejnym odcinku kanału ratowniczego. W dzisiejszym odcinku odpowiem na Wasze pytania, które zadaliście mi pod filmami. Zadaliście mi pod filmami, ale zanim e, odpowiem na te pytanie, e, przepraszam za mój zarost. Jak widzicie, w filmach ogólnie mam zarost. Mam zarost, ponieważ filmy nagrywam głównie między służbami, a między służbami się nie golę, ale na służby zawsze jestem ogolony. Pamiętajcie, bo jeżeli się pracuje w Państwowej Straży Pożarnej, e, a już na, jak się pracuje na podziale bojowym, to obowią- jest obowiązek golenia się, więc spokojnie, na podziale bojowym jestem ogolony, w domu raczej się nie golę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, czy trzeba ukończyć jakieś kursy, żeby być komendantem, naczelnikiem O S P? Gdzie się odbywają i czy świeżak może być naczelnikiem? Jeżeli chodzi o naczelnika, no to trzeba odbyć specjalny kurs, który jest organizowany przez Komendę Miejską, Powiatową albo e, wojewódzką. Gdzie te kursy się odbywają? No te kursy odbywają się w komendach. Warunkiem uczestnictwa w takim kursie jest e, oczywiście posiadanie e, skończonych osiemnastu lat, oczywiście ważne badania lekarskie, które uprawniają nas do udziału w akcjach ratowniczo-gaśniczych. No i jeżeli te warunki spełniamy, no to też oczywiście trochę chęci. I czy świeżak może być naczelnikiem? Słuchajcie, no świeżak y, może być naczelnikiem, nie ma, nie ma w tym jakiegoś problemu. Ja przynajmniej o tym nie słyszałem, no chyba że, że wy coś innego wiecie, no to, no to bardzo chętnie proszę o napisanie tego w komentarzu, ponieważ to jest też jest temat do dyskusji. Jeżeli się mylę oczywiście, no to proszę mnie poprawić, ale świeżak w mojej opinii może być naczelnikiem. Tylko to jest dosyć taka ważna funkcja, której dosyć ważna funkcja, naczelnik ma dużo na głowie, musi dużo rzeczy ogarniać, więc zastanowiłbym się, czy chcę być tym naczelnikiem, czy nie. Ja sam taki kurs odbyłem, nigdy naczelnikiem nie byłem, nigdy naczelnikiem nie chcę być i wtedy też nie chciałem tym naczelnikiem być, po prostu było miejsce na kursie, nikt nie chciał iść, nie było chętnych, mi to jakby spasowało czasowo, więc ja na taki kurs poszedłem. Mam taki kurs zrobiony, mam takie zaświadczenie, więc, więc taki kurs się odbywa. Jeżeli tylko, jeżeli tylko macie ochotę, to jak najbardziej, jeżeli wyrazicie takie chęci, będziecie spełniali wymagania, o których mówiłem, no to jak najbardziej możecie być skierowani na taki, na takie, na takie szkolenie. Jeżeli chodzi o to, żeby zostać komendantem, w sensie, w sensie komendantem, ja to rozumiem jako zostanie prezesem, yy, prezesem prezesem O S P, no to żeby być prezesem O S P, to nie trzeba mieć żadnych kursów skoń-, skończonych, po prostu prezesa wybiera rada i ta rada decyduje, czy, czy, dana, czy chcą daną osobę za prezesa, czy nie. I tutaj w przypadku, tak jak w przypadku naczelnika, świeżak także może być prezesem, ale to wszystko, tak jak mówię, zależy od rady, zależy od tego, jak my się na to zapatrujemy, jak na to się zapatrują inni i czy chcemy taką funkcję pełnić. I jak ja to mówię, wszystko jest do dogadania się z ludźmi, którzy w tym O S P rządzą i którzy wybierają władzę.
Słuchajcie, i drugie pytanie. Jak to jest z udostępnianiem wizerunku strażaka zawodowego ochotnika, nagrywaniem o akcji oraz udostępnianiem takich filmów w internetach? Słuchajcie, zasada jest taka, wszystko jest fajne, dopóki się nic nie stanie. Jeżeli chodzi o udostępnianie, my jako funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej jesteśmy funkcjonariuszami publicznymi, więc jakby każdy ma prawo nas nagrać i nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli chodzi o nagrywanie akcji, to też nie widzę problemu z nagrywaniem akcji pod jednym warunkiem. Wszystko jest fajnie, dopóki podczas nagrywania tych zdarzeń ee, i oczywiście udostępnieniu tego w internecie, ee, jeżeli w czasie nagrywania takiego zdarzenia nie udostępniamy twarzy osób poszkodowanych albo osób postronnych, które nie biorą udziału w zdarzeniu, albo nie udostępniamy y, twarzy, wizerunku osób, które sobie by tego nie życzyły albo sobie tego po prostu nie życzą. Bo to jest tutaj ważne, bo mm, jeżeli my sobie nagrywamy zdarzenia i potem taki film wrzucamy do internetu, on jest poddany jakiejś obróbce filmowej i na przykład powiedzmy pewne twarze są zamazane, jest jakaś tam cenzura, pewnych ludzi nie widać i summa summarum wychodzi tak, że w całym ty, w całej tej akcji widzimy tylko siebie, naszych kolegów z O S P e, i ewentualnie jakichś tam policjantów, no to myślę, że z tym nagrywaniem nie ma, nie ma problemu. Jest kupa filmów nagranych e, na YouTubie wrzuconych, jakieś tam wyjazdy do zdarzeń, same zdarzenia, ale zauważcie, że to są filmy, które są kręcone mm, często gdzieś tam obok i, i jakby my jako funkcjonariusze jesteśmy poubierani w nomeksy, w hełmy, ciężko jakby jest nas, jest nas zidentyfikować, więc jakby z tym skręceniem funkcjonariuszy, nagrywaniem akcji nie ma żadnego problemu. Problem się pojawia z samym udostępnianiem, bowiem jeżeli na przykład na nagraniu będzie osoba, która sobie tego nie życzy, bo nie wiem, czy wiecie, ale żeby taki, taki film wrzucić do internetu, osoba, którą nagrywacie, czyli na przykład nagrywacie innych funkcjonariuszy, czy w ogóle inne osoby, taka osoba musi wyrazić zgodę na to, że na publikację, bo nagrywanie nie jest niedozwolone, ale e, publikacja i rozpowszechnianie tego e, to już jest troszeczkę bardziej skomplikowany temat, ponieważ trzeba mieć na to zgodę. Ja rozmawiałem z jednym prawnikiem, on mi powiedział, że dopóki, dopóki e, jakby osoba mm, wyraża na to zgodę, no to wszystko jest ok, ale w momencie, kiedy na przykład rozpowszechniamy film w internecie, a dana osoba na przykład sobie tego nie życzy i na tym filmie taką osobę można zidentyfikować od razu, bo każdy wie, kto to jest, no to wtedy taka osoba na przykład może złożyć jakiś wniosek o to, żeby taki film usunąć i rościć sobie tam jakieś prawa, tak? Dlatego e, udostępnianie wizerunku strażaka To jest taki temat trochę... Jedni, jedni, jedni mówią, że, że można udostępniać, drudzy mówią, że nie można. Ja się spotkałem z prawnikiem, który stwierdził, że e, nagrywanie jest ok. E, można potem to nagrywanie używać na przykład w sądzie jako sprawę w dowodzie, powiedzmy, nie wiem, na filmie widać coś takiego, że strażak, jakiś strażak nas obraził, chcemy iść do sądu, czy tam jakiś policjant nas obraził, strażak wojskowy, ktokolwiek, chcemy iść do sądu i na przykład w sądzie pokażemy ten filmik, więc wtedy nie ma problemu, ale jeżeli wrzucimy to do internetu bez zgody tej osoby, no to wtedy może być, może być mały problem. Eee, też spotkałem się z czymś takim, że podobno jeżeli wrzucamy do internetu filmy, e, podczas których ciężko jest zidentyfikować daną osobę, na przykład jeżeli byście nagrali mnie na jakimś zdarzeniu i e, nie można byłoby w stu procentach stwierdzić, że ja to ja, no to wtedy nie ma z tym żadnego problemu. Eee, Ale ogólnie z nagrywaniem nie ma żadnego problemu, problem pojawia się z udostępnianiem, więc musicie być bardzo uważni, czujni, co udostępniacie, z kim to udostępniacie i gdzie to udostępniacie. Jeżeli już chcecie udostępnić, no to wszystkie profesjonalne filmy, które są nagrywane w, ze zdarzeń, stra-, yy, ze zda-, zdarzeń Straży Pożarnej, czy to są ochotnicy, czy zawodowi. Zauważcie, że na przykład jeżeli jest osoba jakaś poszkodowana i są prowadzone jakieś działania, na przykład resuscytacja krążeniowo-oddechowa, to zauważcie, że te twarze są zamazane i wtedy z tym nie ma żadnego problemu, ponieważ jest niemożliwa identyfikacja tej osoby. Dlatego z tym nagrywaniem akcji ja nie widzę problemu. Musicie po prostu uważać, co wrzucacie, gdzie wrzucacie i, i czy, i czy to w ogóle jest potrzebne, tak? Ale tak jak, tak jak mówiłem, jako funkcjonariusze publiczni mamy prawo być, mamy prawo być nagrywani. Jeżeli chodzi o nas strażaków, to sami wiecie, jak to wygląda. Społeczeństwo nas odbiera jako, e, mamy największe zaufanie społeczeństwa, więc jakby my jesteśmy nagrywani e, głównie jako taki... Ludzie nas nagrywają z ciekawości po prostu, nie? To nie jest tak, że, że, że ktoś nagrywa, ponieważ chce nam coś udowodnić czy coś, tylko po prostu są nagrywani z ciekawości, żeby potem komuś to, komuś to pokazać, bo no jak wiecie, jesteśmy odbierani bardzo dobrze przez społeczeństwo. Dobra, słuchajcie. Kolejne pytanie. Co my tutaj mamy? Aha, jakie zadania wykonuje się po S G S P? Czy po ukończeniu tej szkoły nie wrzucą nas za biurko? Czy w przypadku, kiedy chcemy być na podziale bojowym, lepiej iść do szkoły aspirantów? Dziękuję za odpowiedź, pozdrawiam. Ja też pozdrawiam, Paweł. Paweł, słuchaj, jeżeli chodzi o wykonywanie zadań po S G S P, ukończenie S G S P, ee, absolwenci tej szkoły są to funkcjonariusze, którzy w przyszłości będą obejmować, docelowo mają obejmować stanowiska dowódcze, jeżeli mówimy o podziale bojowym i nie tylko. No i e, takie zadania wykonuje się po S G S P. Jeżeli na przykład przychodzi strażak na podział bojowy po S G S P, gdzie jest zapotrzebowanie na dowódców, no to prawdopodobnie, że tuż zaraz po szkole będzie jego zadania e, To będą zadania typowo dowódcze, czyli będzie dowódcą zastępu na samym początku, czyli będzie jeździł, jak, jak to się u nas mówi, z przodu, czyli będzie jeździł i dowodził zastępem. I to, i to będą jego obowiązki, jeżeli oczywiście będzie w rozkazie rozpisywany jako dowódca i on będzie odpowiadał, odpowiadał za dowodzenie całym, całym zastępem. Jeżeli chodzi o, o jednostki, gdzie nie ma takiego dużego zapotrzebowania na dowódców, ponieważ jest dużo dowódców, przychodzi, o, przychodzi oficer po, po szkole głównej, no to wtedy bardzo często oni jeżdżą normalnie jako ratownicy z tyłu, no bo nie zapominajmy, że wszyscy jesteśmy ratownikami, kierowca, dowódca, ratownik, wszyscy jesteśmy ratownikami, więc, więc oficerzy po prostu też jeżdżą z tyłu, też jeżdżą jako ratownicy i nie ma z tym żadnego problemu. Tak jak mówię, wszystko zależy od tego, jakie są jakie są zapotrzebowania na danej jednostce. I teraz tak, jeżeli, e, czy po ukończeniu tej szkoły nie wrzucą nas za biurko? No słuchajcie, nie będę tutaj ściemniał, jest, jest taka szansa, że możecie polecić za biurko, e, to musi, to może być, ale nie musi, bo dużo, dużo stanowisk biurowych e, to są stanowiska docelowo oficerskie, więc jakby tam prędzej czy później e, te stanowiska muszą obejmować osoby, które albo są już oficerami, albo docelowo będą przeszkolone e, w S G S P do, to, do tego, aby takie stanowisko, stanowisko obejmować, więc bardzo często są takie ruchy robione, że komenda zabiera sobie ludzi z podziału, e, powiedzmy oficerów, i daje ich za biurko. Tak się dzieje, tak, tak się dzieje w niektórych miejscach. Mogą nas wziąć za biurko, ale nie muszą, ale takie ryzyko, ryzyko istnieje, tak? Słuchajcie, taka porada. Jeżeli na przykład y, chcecie, chcecie zostać na podziale bojowym, a jednostka ma specjalistyczną grupę ratownictwa, specjalistyczną grupę jakąś, nie wiem, wodno-nurkową, wysokościową, techniczną, chemiczną, cokolwiek. Na przykład jeżeli się do takiej grupy zapiszecie, złożycie, złożycie jakieś tam chęć, że chcecie takiej grupy należeć, no to potem jeżeli na przykład komendant będzie chciał was przenosić za biurko, no to zawsze to też będzie taki argument, że jednak jesteście w tej grupie specjalistycznej, pełnicie jakąś funkcję, no i to też jest taki argument, żebyście na tym podziale bojowym zostali. I wtedy na przykład jeżeli jest kilku oficerów, a my będziemy mieli specjalistyczną grupę, no to to jest też nas, nasz atut, taka karta, karta w rękawie, więc to o tym też warto pomyśleć. Eee, a czy, a czy, a czy lepiej iść do szkoły aspirantów, jeżeli chcemy być na podziale bojowym? Powiem tak, eee, jeżeli, jeżeli chcą za biurko, to wezmą i aspiranta, wezmą i oficera, wezmą także podoficera, jeżeli będą chcieli. Więc jakby e, jeżeli boimy się tego biura i zrezygnujemy sobie z S G S P i pójdziemy sobie na aspirantkę, czy to jest dobre? Ja uważam, że dostanie się do którejkolwiek ze szkoły pożarniczej jest ok, ale uważam, że trzeba mierzyć wysoko. Jeżeli sobie mierzymy na S G S P i przeraża nas to biuro, no to też tak nie do końca się tego musimy bać, bo, bo jeżeli zrobimy aspirantkę, to równie dobrze też możemy za tym biurkiem wylądować.
Więc jeżeli chcemy pracować na podziale, no nie ma po prostu na to reguły. No to wszystko zależy od tego, jakie jest zapotrzebowanie, ale z reguły to wygląda tak, że wszędzie to się wszystko rozwiązuje jakąś rozmową, tak? Przy, powiedzmy, że jest oficer po szkole głównej, przychodzi, przychodzi komendant, czy tam osoby, które decydują o tych stanowiskach i mówią: słuchaj, jest stanowisko biurowe, e, chciałbyś, chciałbyś je objąć. Ty mówisz tak lub nie, podajesz swoje, swoje, swoje argumenty. No i na przykład jeżeli e, pracujesz z ludźmi, którzy, e, którzy takie coś rozumieją lub szanują, no to wtedy oni e, biorą pod uwagę twoje zdanie i szukają sobie dalej, tak? I na przykład bardzo często zdarza się tak, że zaraz po tobie w następnej rozmowie ktoś się na to zgodzi i będzie chciał, będzie chciał jakby pracować za biurkiem, więc... Yy, Więc jakby to też trzeba wziąć pod uwagę, że no jesteśmy ludźmi, pracujemy z ludźmi, więc to też trzeba o tym rozmawiać. Druga sprawa, jeżeli już totalnie, powiedzmy, trzeba obsadzić jakieś stanowisko i będą chcieli wziąć kogoś z podziału, no to jeżeli kogoś bardzo, bardzo będą chcieli, no to po prostu przychodzi rozkaz i rozkazem cię przenoszą. Ale e, czy obawa przed biurkiem to jest argument za tym, żeby rezygnować sobie z S G S P i iść sobie do, do aspirantki? Uważam, że to jest... E, no niedobre, no bo tak czy siak, jeżeli będą chcieli, to i z aspirantki nas wezmą. Uważam, że trzeba celować jak najwyżej i, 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 i się rozwijać jak najwyżej. Więc jak najbardziej polecam S G S P, a, spra- a sprawa, a sprawa yy, wrzucania za biurko była, jest i ciągle będzie, ale tak jak mówię, wszystko jest kwestią dogadania się. Słuchajcie, jeżeli tyle, jeżeli to wszystko, bo widzę, że to jest wszystko, no to ja z mojej strony dziękuję. Uważam, że temat wyczerpałem. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, z czym się nie zgadzacie, koniecznie to napiszcie, ponieważ ja też nie muszę wszystkiego wiedzieć. Ja Wam przedstawiłem mój, mój punkt widzenia. Jeżeli macie jakieś inne zdanie, inny punkt widzenia, bardzo chętnie posłucham. No i piszcie w komentarzach, co Was nurtuje, jakie jeszcze macie pytania i ja z przyjemnością na to odpowiem. W tym odcinku to wszystko, bardzo Wam dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i tak jak wspominałem, jeżeli się materiał podobał, daj łapkę w górę, zostaw suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!